Panie Jezu, Księciu pokoju, przychodzę do Ciebie, bo czuję, że moje serce nie jest wolne. Noszę w sobie ciężar, który zatruwa moje myśli i odbiera mi radość życia. Ten ciężar to gniew, żal i nieprzebaczenie. Wiem, że trzymanie urazy jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że zaszkodzi ona komuś innemu. A ona szkodzi tylko mi. Dlatego pragnę dzisiaj wyrzucić tę truciznę z mojego systemu. W ciszy tej chwili staję przed Tobą w prawdzie. Ty znasz moją krzywdę. Ty widziałeś to, co mi zrobiono. Ty słyszałeś słowa, które padły. I Ty wiesz, jak bardzo to bolało. Nie prosisz mnie, abym udawał, że nic się nie stało. Prosisz mnie jednak, abym oddał ten sąd Tobie. Panie, decyduję się teraz wybaczyć. Nie dlatego, że to, co się stało, było w porządku. Nie dlatego, że emocje już opadły, bo może wcale nie opadły. Wybaczam aktem woli. Wybaczam z posłuszeństwa Twojemu słowu. Wybaczam, aby odzyskać wolność. Przywołuję teraz w pamięci osobę, która mnie skrzywdziła. Widzę ją oczami wyobraźni. I w imię Jezusa Chrystusa zdejmuję z niej dług, jaki wobec mnie zaciągnęła. Rezygnuję z prawa do zemsty. Rezygnuję z prawa do nienawiści. Przecinam emocjonalną pępowinę, która łączy mnie z tą osobą przez ból. Jezu, Ty na krzyżu powiedziałeś: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Daj mi cząstkę Twojego miłosierdzia. Pomóż mi spojrzeć na moich winowajców Twoimi oczami, jak na ludzi zranionych, zagubionych, może chorych duchowo. Błogosławię ich. Niech idą swoją drogą, a ja pójdę swoją drogą uzdrowienia. Proszę Cię, wyciągnij z mojego serca korzeń goryczy. Jeśli uraza zapuściła głębokie korzenie, usuń je delikatnie, aby nie zniszczyć dobrej gleby mojego serca. Obmyj moją pamięć. Spraw, aby wspomnienie krzywdy nie wywoływało już bólu brzucha ani ucisku w klatce piersiowej. Niech stanie się tylko blizną, znakiem, że przetrwałem i zostałem uzdrowiony. Przebaczam też samemu sobie. Przebaczam sobie moją naiwność, moje błędy, moje złe wybory. Przestaję być swoim własnym oskarżycielem. Skoro ty mnie nie potępiasz, ja też nie mam prawa siebie potępiać. Przytulam moje wewnętrzne dziecko, które zostało zranione.
Mówię do mojej duszy. Jesteś bezpieczna. Jesteś wolna. Duchu Święty, wypełnij teraz miejsce po gniewie swoją miłością. Wlej w moje serce łagodność. Chcę zasnąć z czystym kontem. Chcę mieć sny wolne od konfliktów. Chcę obudzić się jutro z lekkim sercem, gotowym na nowe relacje i nowe dobro. Dziękuję Ci za łaskę przebaczenia. Czuję, jak kamień spada z mojego serca. Oddycham głębiej. Widzę jaśniej. Jestem wolny. Chwała Tobie, Panie. Amen.